Siemaneczko, dawno nic nie wrzucałem, żadnego vloga. Ostatnio same shorty wlatują, więc coś tam dzisiaj postanowiłem nagrać. Tak to wygląda sobie. Elegant wrzosowy, jeden z ostatnich z tych nietypowych kolorów. O, tutaj jeszcze troszeczkę zostało oryginalnego koloru, ale to wszystko wyleci, bo no tutaj to były szczępy. Tu akurat w tym wypadku no, to było dużo, dużo więcej w szczępach niż to, co teraz widać. Widać te boczki tutaj musiałem podorabiać. Już w tej chwili nawet na to potworzyłem sobie szablony, bo ostatnio coraz częściej właśnie te maluchy, które robię, to mają te elementy tutaj wygnite, więc zrobiłem sobie szabloniki. Będzie teraz dużo szybciej z dorabianiem tego. Pierwszy maluch, w którym musiałem całe te elementy, na których się mocuje wahacze, dorobić całe nowe, bo no niestety te były bardzo tragiczne. Zazwyczaj tylko tutaj, gdzie przychodzi, gdzie się łączy z podłogą, zazwyczaj tu robiłem tylko wstawkę z tym mocowaniem, łącznie z tym mocowaniem pod pas. A tutaj w tym, no jak widać, całe wygnite. Na to oczywiście też se szabloniki porobiłem na prawą i lewą stronę, bo w pierwszym podejściu, no tak jak zawsze myślałem, że odwrócę sobie tylko szablonik, a tu jednak różni się tym. W sumie no szablon mam jeden, tylko ten element na stronę od kierowcy, tu jest większy ten trójkącik, więc dorobiłem sobie tylko ten kawałeczek szablonu dodatkowo na tą stronę, że to będę robił. No i tutaj jeszcze na tym jest dodatkowo, przychodzi śruba. Tu w tym miejscu jest śruba do mocowania zbiornika. Tutaj tego nie ma. Tutaj jest akurat tu w tym miejscu. Tak samo tutaj musiałem zrobić wstaweczkę, w którymś z maluchów robiłem tutaj przez cały pasek. No tutaj tu było wygnite przy tunelu środkowym. Tutaj oczywiście też te blachy całe musiałem, całe to było wygnite, zresztą gdzieś tam wrzucałem. Może jak będę miał zdjęcia, to dołączę. Tutaj te wzmocnienie, końcówka progu, wzmocnienie słupka B. Problem zawsze był z tymi blaszkami, bo niedostępne, ktoś tam zaczął robić, ale cena, z jaką teraz Te blaszki są, no to jest <laughs> no porażka. Porażka, 500 zł za dwie sztuki, to stwierdziłem, że taniej i no w sumie szybciej, no teraz już będzie szybciej. Za pierwszym razem było gorzej, no bo musiałem stworzyć, zaraz Wam pokażę. Stworzyłem sobie kopyta i teraz bezproblemowo troszeczkę zmodyfikowałem kształt. W oryginale jest to, tu jest przetłoczenie, tutaj tak leci ze skosa i tutaj, a ja to zmodyfikowałem, w tym jeszcze zrobiłem, jeszcze było inaczej, a tutaj po tych blaszkach zmodyfikowałem, że teraz tylko poleci tutaj i to w zupełności wystarczy, wszystko będzie pasować. Gdzieś dorobiłem już na tym kształcie, nawet nie wiem, gdzie to rzuciłem, nowy taki element, więc powiem Wam tak, koszt tych dwóch blaszek to jest tych dwóch blaszek z tym wzmocnieniem tutaj od tyłu, z dwójki blachy to jest. Koszt takich dwóch blaszek to jest 120 zł. Godzinka roboty i te dwie blaszki powstają, a nie 500 zł. Także w tej chwili już nie, no klienci, którzy zlecą naprawę malucha, będą mieli to wygnite. Nie będą musieli tego szukać, kupować, bo dorobiłem sobie kopyta i będę robił te elementy od rączki. Z góry zaznaczam, nie robię tych elementów na sprzedaż. Nie mam na to czasu, żeby tworzyć, klepać i sprzedawać. Tylko po prostu mówię, że no, cena jest troszeczkę na wyrost. Dobra, tak to wygląda. Tutaj już mam wstawioną beleczkę pod resor. Wzmocnienia progów. Jutro, aha, no tutaj jeszcze musiałem całe te doły, tutaj też tak samo były wygnite z jednej i z drugiej strony. Całe musiałem tutaj wspawać takie paseczki blachy. Wzmocnienia progów wstawione z jednej i z drugiej strony. Tak jak zawsze one są wyższe, dopiero jak przyjdzie poszycie zewnętrzne, wtedy będzie obcięte, żeby milimetr wystawało, że jak się robi masę, wtedy jest, już Wam pokażę. Załóżmy, że tutaj jest, to jest góra. Próg mamy w tym miejscu. To poszycie progu to jest tutaj, w tym miejscu. Tu idzie poszycie progu. I teraz jak masą Zaciągam tutaj to masa ładnie wchodzi na to i na poszycie progu. Jeżeli zrobimy to na równo i tu masą, to tą masę łatwo zerwać. Tu przychodzi uszczelka, tu się wchodzi, nogą się kopnie tą uszczelkę i uszczelka w końcu tą masę zerwie. A jeżeli jest w ten sposób zrobione, jest taki delikatny milimetrowy rancik zostawiony, o coś takiego jak tutaj, to wtedy ładnie masą, jak się to zaciągnie, ta masa zawsze tutaj będzie. No, jutro się biorę za wycinanie, wyrzucanie tylnych nadkoli, odbudowę tutaj tego narożnika całego wewnętrznego, bo zewnętrzne narożniki już przyszły, tylko muszę je wypiaskować, zrobić epoksydem. Tutaj sobie na razie je wytnę w tym miejscu. Zresztą to będę wycinał, to coś tam jeszcze dogram. Te blaszki w tym czasie, co auto było w piaskowaniu oczywiście, to w tym czasie wszystkie te blaszki, właśnie te wzmocnienia, to wszystko sobie podorabiałem. Te ranciki już mam też podorabiane, także aby teraz będę wycinał. Nadkola wewnętrzne też już mam przygotowane, jedynie przednich nie mam nadkoli wewnętrznych. No i w kolejnym etapie będzie już wstawianie tego wszystkiego. Jutro tutaj jeszcze muszę dorobić wzmocnienie, podparcie tego przodu całego, no bo jak wyrzucę te nadkola, to wtedy automatycznie on tylko będzie się opierał tutaj na tym i może delikatnie, delikatnie opaść, chociaż już nie powinien, no bo tutaj jest połączony, tu już jest próg wewnętrzny połączony z tym wzmocnieniem i ze słupkiem od środka. Tutaj też musiałem słupek od środka naprawić, cały ten wewnętrzny, bo był wygnity. Tutaj nawet poszycie słupka widzę, że też jest pocięte coś. No i tutaj muszę dorobić wzmocnienie, tak jak w tamtym maluszku jest, który stoi tutaj. Takie muszę podparcie dwoma profilami zrobić. Tu już tu są zastrzały wstawione, bo tutaj no niestety musiał z przyczyn niezależnych ode mnie musiał zejść z tamtego wózka do naprawy i muszą być te zastrzały, żeby tutaj się nic nie porozjeżdżało. W tym tego nie muszę robić, no bo tutaj mam połączone i on stoi na tym wózku tutaj zmontowany, się nic nie rozjedzie. Także w tym etapie to by było na tyle. Dzisiaj poszlifowałem wszystkie spawy. To, co wstawiałem, spawywałem. No i jeszcze tutaj wleciało nad kole cały ten narożnik, cały ten dół odbudowany. Tu pierwszy raz wyszło tak, że nawet mocowanie belki, bo zazwyczaj było tak, że odwierciłem mocowanie belki I wstawiałem je z powrotem, a tutaj nawet w tym przypadku mocowanie belki jest zgnite. Tu jest wstawiona wstawka. Już gdzieś w którymś też tak wstawiałem. <clears throat> Wzmocnienie w środku też tak samo dorobione nowe. No i w kolejnym etapie druga strona, nadkola zewnętrzne, błotniki, przód. A na tą chwilę to by było na tyle.